To na pewno jest bardzo dobra płaszczyzna dla wymiany i informacji, a, i kontaktów pomiędzy polskimi przedsiębiorcami, ale przede wszystkim pokazanie tych możliwości współpracy, jaką daje raz finansowanie, które jest udzielane przez Bank Gospodarstwa Krajowego, dwa, ubezpieczenie, które jest udzielane przez Korporację Ubezpieczeń Kredytów Eksportowych, no i trzy, co jest najważniejsze, że pokazujemy, że potrafimy współdziałać w trójkącie a, bank, ubezpieczyciel oraz administracja państwowa.
Należy zachęcać naszych przedsiębiorców do tego, by no, odważniej podchodzili, ale jednocześnie korzystali z tych informacji, które są dostępne. Czy to w instytucjach rządowych, czy to w instytucjach gospodarczych, izbach gospodarczych, które gromadzą informacje na temat rynków często odległych, tak jak mówimy.
Polscy przedsiębiorcy, przedsiębiorcy po pierwsze się nie boją takich relacji gospodarczych z zagranicą, a po drugie są w tych relacjach bardzo um, odnoszą sukcesy.
Najbardziej istotne są bezpośrednie relacje z, z bankiem, z pracownikami banku, jak również bezpośrednie relacje z Korporacją Ubezpieczeń Kredytów Eksportowych.
I wszystkie rynki nowe dla przedsiębiorców nie są łatwe, w szczególności dla tych przedsiębiorców, którzy są szczególnie przedmiotem naszego zainteresowania, naszego wsparcia, czyli mikro, małych firm. To, to, to nie jest takie proste, dlatego też właśnie staramy się wspierać przedsiębiorców poprzez dotacje, ale również poprzez doradztwo, poprzez szkolenia, poprzez wspólne organizowanie misji czy targów.
W porównaniu z rynkami europejskimi, które są już ukształtowane i gdzie konkurencja się ułożyła, i gdzie bardzo trudno, powiedzmy, jest znaleźć miejsce pod słońcem, to w wielu branżach rynki w krajach byłego Związku Radzieckiego dopiero raczkują. I to jest właśnie jest dobra szansa, dobra okazja, żeby właśnie wejść, powiedzmy, teraz, bo zawsze lepiej być jednym z tych pierwszych.
Wzrost polskiego eksportu w pierwszym półroczu tego roku do Kazachstanu był ponad pięćdziesiąt sześć procent. To też świadczy o dużym zainteresowaniu, jak również o chłonności rynku kazachskiego wbrew e, odległości, która nas dzieli.
Our turnover of export and import between Vietnam and Poland has been improving and increasing every year, especially for the last six months of two thousand eleven, it has been increasing forty percent.
Chciałem tutaj być po obejrzeniu programu, który zobaczyłem, zainteresowało mnie to i teraz po pierwszych tych przedstawieniach produktu jestem zadowolony.